Witajcie, jestem Witur. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Minecrafta. Przepraszam za słabą rozdzielczość, ale inaczej się nie dało nagrać Minecrafta, widzowie. My sobie dzisiaj będziemy grali na A C M C. Szczerze mówiąc, lubię klubku. A w lubiecie, dobra. No i sobie zacząłem zwiedzać ten domek. O, tutaj są jakieś niby. Aha, po co ja tutaj weszłem? Muszę dać spawna. O, dobra. A co to jest? Myślę, to jest to skrzynka, z której wypadają bardzo cenne itemki. Kliknij, aby otworzyć. U. O kurde! Aha, to jest za... To... O kurde, widzowie. Widzowie, patrzcie! Kurde, dobra. Dobra, nie. W ogóle widzowie, sobie w to grałem. Ja mam już Hater S M P. Właśnie jak mówimy, jesteśmy na Hater S M P. Ej, można... Poczekajcie. Poczekajcie, z tego... Aha! O kurde, czy mi się... Patrzcie, jak coś takiego zrobimy, chyba. Prawdopodobnie, no to... Ej. Dobra, nic, nic, nic z tego się nie da zrobić. My sobie może pójdziemy na... O Boże, losowe kordy. Um, będzie czas subskrypcji, łapce w górę, łapce w górze. A i dzwoneczku. W ogóle zastanawiacie się, czemu to jest odcinek z gry, która jest na komputer, ale ona jest na Witur dwa zero. No natomiast ona tutaj będzie w ogóle wam... Co? Ja nie patrzyłem, jest teraz siedemdziesiąt siedem subskrypcji. Widzowie, dziękuję wam, ja teraz grałem i nie patrzyłem w ogóle, ale teraz zobaczyłem, że mamy siedemdziesiąt siedem subskrypcji na kanale Witur dwa zero. Dobijamy dalej. No cóż, my lecimy. Ej, bo ja chyba widzowie ogólnie nie wiem ile ja to, to nagrywam. W ogóle widzowie, za chwilę mi się skończy głód. W sensie jak skończę głód, to mówię, że już będę powoli ginął. Także ja sobie na razie chciałam pozwiedzać A C M C dokładnie, żeby nie przegapić żadnych szczegółów tutaj. Dobra, tutaj jest jakaś... O! Ender Chest, pojemność. E, co ja zrobiłem? Mogę się dowiedzieć, co ja zrobiłem? Co ja robię? Halo?
Co? Dobra, widzowie, ja nie wiem, co, co ja, co ja tutaj robię. Ale ja postanowiłem, żebyśmy po prostu poszli już na A C M, na C M C. Byśmy się rozłączyli. O, widzowie, tutaj są różne serwery w ogóle, Wojanowice też są. I CraftCube. Bo też, może w następnym odcinku to też będziemy sobie... Yy... O! Zobaczcie, nowa edycja dzisiaj? No dzisiaj jest sobota, widzowie. Ale to, to, to w jutrzejszym odcinku zrobimy. Um, o kurde, ej, czy na tym można naprawdę polecić sobie? Wow! Widzowie, ja myślałam, żebyśmy sobie może zagrali w Stumble Guys. O kurde. Stumble Guys jest, jesteśmy w jakimś Stumble Guys. E, witaj na trybie Stumble Guys. Rozgrywka polega na ściągnięciu się z minigierka. Dobra. Ja wiem, że to was... Ja wiem, że to do kolejki. Okej, to koń... Oczekiwanie na graczy. Hmm. E, o, ale ładnie w ogóle to zrobiono. Ej, a ja widziałam, że tutaj prawdopodobnie był jakiś taki sposób, ale spokojnie, ja tego nie zrobię głowku. I, i że prawdopodobnie będzie można wszystko niszczyć, ale ja tego nie zrobię, bo oglądam twoje głowku filmiki. Te stare i te nowe. Bo są superowe. Naprawdę, superowe. Ej, widzowie, bo ja nie wiem. Ile ja to już nagrywam? Dobra, widzowie, ile będzie, tyle będzie. Ym, no co ja jeszcze mam tutaj powiedzieć? Dobra, pozwiedzajmy sobie może to dokładnie z oczekiwaniem na ty nikt nie gra. Ty, jakaś tylko jedna osoba ze mną gra, co nie? Widzowie, poczekajcie, bo gdzie to było? Bo ja już zapomniałam. Tutaj? Chwileczkę, twój profil. Aha, rangi i V I P. A to trzeba kupić. Nie, dobra, dobra, nie, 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 nie. To już mnie nie interesuje. O, elo! Napiszemy tak. Elo. Elo. Pamiętajcie, aby przestrzegać gracz. Aha, został. Pamiętajcie, aby przestrzegać, dobra. A, mm, dobra, kiedy my zagramy wreszcie w Stumble Guys? Pyk, pyk, hej, jesteś już w kolejce. Ej, ja spamię teraz?
Poczekajcie. Repo... Nie. Poczekaj, bo ja chciałem... E, jaka reklama? Przepraszam. Reklama adres musi zabierać kropkę na przykład. Reklama serwera. Re, reklama serwera kropka p l. <laughs> Nie, no co jest? Stoję już w kolejce. Sorry, Kławku, jak teraz nie przestrzegam tego regulaminu, ale my sobie pójdziemy. Ej, a jakbym wpisał spawn? Tutaj nie można. A co to robi? Bo nie wiem, nie znam się. Nie znam się na, moi widzowie, na tych komendach. Na tych komendach się naprawdę nie znam. Ale pamiętajcie, żeby dać subskrypcję, łapce w górę. Ej, co jest? Ty, ja mam cheaty teraz, czy... Ja nie mam cheatów, mam nadzieję. Ej, Kławku, ja teraz korzystam z cheatów, czy nie? Bo ja teraz nie wiem, co się dzieje. Jakbym dosłownie miał cheaty. Widzowie, patrzcie, jakbym miał cheaty, ale ja nie mam żadnych cheatów, ja nic nie pobierałem. Ja nie wiem, o co tutaj teraz chodzi, ty. Kławku, proszę, obejrz to, bo ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja nie wiem, czy teraz to są jakieś cheaty, bo ja nie pobierałem żadnych cheatów. To mogę potwierdzić. W ogóle ja nie mam Discorda, to. To ja był sprawdzany, to ja nie mam Discorda. Ale może my widzowie, bo ja nie wiem, ile to czasu zajmuje. My się widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować, dawajcie łapki w górę. No i co, my się widzimy w następnym odcinku. Goodbye.